Zbliża się i to można powiedzieć śmiało wielkimi krokami 34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Będzie słyszalny w całej Polsce, mało tego, na całym świecie. Miasta i sztaby organizują fantastyczne aukcje i akcje, dzięki którym zebrane zostaną środki dla dzieci z chorobami układu pokarmowego.
W jednym ze sztabów w Olsztynie ruch jak w ulu. Trwa łączenie części łańcucha serc. Przez ostatnie tygodnie papierowe łańcuchy sklejali i zszywali wolontariusze wraz z uczniami z ponad 10 olsztyńskich szkół. Podczas finału na miejskiej Starówce powstanie z niego olbrzymie serce.
34. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy 25 stycznia. Siema!
Praca w sztabach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy na Warmii i Mazurach wre.
Mamy rodziny, mamy osoby, które skorzystały z tego sprzętu i które dzięki temu sprzętowi żyją.
Maluchy z regionu, którym orkiestra już zagrała, będą pomagać innym. Tak jak trzyletnia Lili, która teraz uwielbia bawić się z mamą.
WOŚP pomógł, zanim Liliana złapała pierwszy oddech. Tak na dobrą sprawę zaraz na sali porodowej. Później już w inkubatorze. No i tak na dobrą sprawę mamy wrażenie, że spotykamy WOŚP codziennie, bo rehabilitację dzienną mamy w szpitalu.
Lubisz śnieg?
A jak bardzo?
Lili z orkiestrową puszką pojawi się na olsztyńskim Starym Mieście równo za 2 tygodnie. W poprzednim roku orkiestra zebrała prawie 290 milionów złotych. Natalia Bombala, Głos Regionu.